No cześć. Ostatni odcinek The Last of Us. No bardzo fajny. Nawet spokojny. W dużej części. Mamy tutaj no w sumie koniec serialu tego sezonu. Ale bardzo fajne widoki. Bardzo fajna scena z żyrafą, którą nasi bohaterowie karmili. No w końcu trafiają w ręce świetlików. I tutaj wielkie zaskoczenie, ponieważ nie chcą zrobić badań Ellie w jakiś taki normalny sposób. Tylko jeden z naukowców stwierdził, że rośnie w niej widocznie jakiś konkurencyjny rodzaj grzyba, który nie pozwala temu, co opanował świat, ją zarazić. No i postanawia wyciąć go z niej, żeby stworzyć syntetyczny właśnie marker, który ma ochronić ludzkość. A jak to bywa z naszym macho, bierze sprawy w swoje ręce, rozwiązuje na swój sposób, czyli z bronią w ręku rozwala wszystko, co stanie mu na drodze, wykrada Ellie, no i ucieka stamtąd. Obiera kurs na jedyne miejsce, które jest dla niego bezpieczne, czyli osadę w Utah. Po drodze mówi Ellie, że świetliki przestały szukać lekarstwa. No i koniec końców udaje im się dość daleko dotrzeć. Potem jeszcze kawałek deptania. No i gdy widzą już osadę w dolinie, to Ellie się zwierza. No Thomas prosi też, żeby potwierdził, czy mówił prawdę o świetlikach. No i tutaj nasz bohater, no niestety musi zrobić to, co musi, no i potwierdza, że przysięga, że mówił prawdę o świetlikach. No i właśnie w taki sposób, z dużym niedosytem zamyka nam się pierwszy sezon, o który oceniam bardzo wysoko, bardzo fajny. W gry nie grałem, widziałem gry, sam jakoś nie miałem jakiejś okazji ani chęci wgrać w coś takiego.
Ale jeżeli chodzi o adaptację gry, no to naprawdę bardzo fajna. Polecam. No tyle na dzisiaj. Dzięki, do następnego. Hej.